W ciągu jednego weekendu Stal Nysa dwukrotnie zmierzyła się z zespołem Cuprum Lubin. Niestety z obu spotkań zwycięsko wyszli goście, a nyskim siatkarzom pozostało cieszyć się dobrymi występami oraz jednym zdobytym punktem w ligowych rozgrywkach. Sobotni ligowy mecz zawodnicy Cuprum Lubin rozpoczęli dość ospale, dzięki czemu Stal mogła pokazać pełnię swoich możliwości. Z biegiem czasu jednak Miedziowi weszli w grę i przewaga siatkarzy z Nysy zmalała. Końcówka seta była serią bardzo dobrych zagrywek zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Ostatecznie pierwsza partia została wygrana przez stalowców. W secie drugim i trzecim goście popisali się silną zagrywką i w obu przypadkach wygrali z drużyną Stali do trzynastu. Podczas czwartej odsłony meczu stalowcy podnieśli się i doprowadzili do stanu dwa do dwóch. Nie udało się niestety utrzymać dobrej passy i to Cuprum wyszedł z tego spotkania zwycięsko.
Zagrywką kapitalnie zagrał y, Lubin, szczególnie Łapszyński, młody chłopak, no strasznie kopał tą zagrywką, rzucił nas do siatki, ale i my się cieszymy z tego jednego punktu. No, Lubin aspiruje do wejścia do Plus Ligi, ma naprawdę wyrównany skład rutyniarzy, którzy niektórzy już grali w Plus Lidze. Także ja myślę, że bądźmy dobrej nadziei.
Mają zupełnie inny zespół, jak zawsze w Nysie budowali na doświadczeniu i na graczach tych jednych z lepszych z ligi, to teraz postawili na tą młodzież i ona udowadnia, że nie zawsze nazwiska muszą grać i, i dobrze grać.
W niedzielę siatkarze z Nysy mieli okazję się odegrać, tym razem jednak w meczu czwartej rundy Pucharu Polski. Spotkanie rozpoczęło się rewelacyjnie dla stalowców, ponieważ udało im się wygrać pierwszego seta dwadzieścia pięć do szesnastu. Partia druga to wyrównana walka od początku do końca tej odsłony. Stal Nysa utrzymywała kilkupunktową przewagę nad rywalami, jednak tylko do stanu dziewiętnaście do siedemnastu. Końcowy wynik seta to dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch dla Lubina. Trzecia partia miała podobny początek do tej poprzedniej, jednak przy wyniku siedemnaście do czternastu nyscy siatkarze zdobyli aż dziewięć punktów przy tylko jednym punkcie gości, dzięki czemu Stal wygrała dwadzieścia pięć do czternastu. Set czwarty zakończył się wygraną drużyny Cuprum Lubin, głównie dzięki bardzo dobrej zagrywce Krzysztofa Antosika. Najbardziej zaciekły okazał się set piąty, który został rozstrzygnięty na korzyść gości po piątej piłce meczowej dwadzieścia do osiemnastu.
Jak się popełni jeden, dwa, trzy błędy, konsekwencją tego są następne. No, zagraliśmy bardzo dobrze zagrywką, odrzuciliśmy zespół z Lubina od siatki, łatwiej nam się grało. Fantastyczny mecz dla kibiców, tiebreak, no przegraliśmy. I trochę brakło może zimnej głowy. Myślę, że przyjdzie czas i ten zespół będzie dużo meczy wygrywał. Dajmy im spokojnie popracować, ograć się, a będzie naprawdę dobrze.
No ogólnie chyba się nikt nie spodziewał wczoraj pięć setów i dzisiaj by, jakbym się zapytał każdego z kibiców czy z zawodników, to nikt by nie stawiał pięć setów. No i fajnie, że było dzisiaj widowisko. No przykro mi, że oni nie, nie, nie przeszli dalej, ale no, no my wygraliśmy i my, my gramy dalej.